Cześć z tej, wszystkim, z tej strony Generał Pinguin, witam w nowym odcinku z Brick Rigs. W tym odcinku będziemy rozwalać Forda F sto pięćdziesiąt. Nie wiem, czy to Raptor, ale chyba nie ma turbo. Dobra, spawnujmy sobie. Włączył się, dobra. Podejdźmy sobie tu i będziemy go rozwalać, jak mówiłem. Mm, jak to się wychodzi? A no tak. E, tutaj kliknijmy sobie, wzięliśmy kra-, a no tak, przecież jak to się kliknie ekwipunek samochodu, to tu nic nie wyjdzie. Teraz. E, weźmy sobie B R piętnaście i strzelajmy w opony. Widać, że się troszkę obniża, jak się przyjrzycie. No i jest póki co super. A, jeszcze światło musimy rozwalić. Ym, weźmy całą serię po samochodzie, tak jak teraz. I zobaczmy, czy pojedzie, czy będzie jakaś różnica. Nie ma żadnej różnicy oprócz skręcania. To pewnie przez to, że całe sflaczałe są te opony i... O ja, ale się poślizgną na tym lodzie. Dobra, ale weźmy coś, co go naprawdę rozwali. Na przykład pojazd opancerzony, jaki tu mam. Okej, on ma działko, więc powinno go to, więc powinno tego F sto pięćdziesiąt solidnie rozwalić. Ale póki co nie mogę trafić. Odjedźmy trochę. Jest tu w ogóle jakaś taka kamera, która pomaga w celowaniu? Kliknijmy C i zobaczmy, czy się coś zmieni. No jest. O, to, to jest idealne. Widać, że coś tam odpada teraz. Podjedźmy do przodu troszkę, bo to zawsze lepiej wycelować. No i się rozwala. Uuu, jakaś e, nadkole mu chyba... O, koło mu się nawet rozwaliło. O, wybuchło mu y, chyba zbiornik z paliwem, ponieważ taki wybuch to by nie mógł być od opony. Podejdźmy do niego i go obejrzmy. Wysiądźmy. No, fajny jest. Jeszcze go dobijmy. No ale dobrze się trzyma, wręcz tak nierealistycznie. Takie działko to by go od razu rozwaliło. Dobra, przechodzimy do latania samolotem. Najpierw trzeba kliknąć Alt i trzeba W, żeby to się jakkolwiek e, zaczęło poruszać. Sterowanie jest e, A, S D.
i strzałki, więc to będzie dosyć proste. Tak się tam wybijaliśmy na tym lotnisku, jakby tam normalnie z, z jakiegoś pola lub łąki startowali, a nie jakbyśmy startowali z normalnego lotniska, ale to przez te zaspy. Oj, czemu na, na, mi na zakrętach przestają działać silniki? To trzeba cały czas klikać te silniki? Dobra, ale tracę kontrolę, więc chyba przejdę do lądowania awaryjnego. Tu jest chyba idealne miejsce, więc otwieram znowu podwozie. Mm, czemu się... O, otwiera się, okej. A jakby co, to się je otwiera i zamyka X-em, tylko trzeba trochę poczekać. Ta kamera z widoku pilota jest super, ale niestety nie widzę, jak de- niedaleko jestem. O ja! Już skrzydło poszło. O Boże, jeszcze, jeszcze całe skrzydło i cały silnik mi wzięło. Dobra, znowu kabina pilota. Jak to tragicznie wygląda, jakby mi się miał zaraz rozwalić jakiś mur. Dobra, już hamuję. Okej, zobaczmy, jak to wygląda z wierzchu. No, no, nieźle się rozwaliłem, ale jak na lądowanie awaryjne to mi nieźle poszło, bo przeżyłem. I to jest już w sumie wszystko na ten odcinek. Zapraszam do zasubskrybowania i polajkowania mojego kanału i zapraszam na więcej kontentu. Na razie.